Jesteśmy w Gminnej Bibliotece Publicznej w Jerzmanowej. Jesteśmy tutaj już po raz drugi jako torba reportera i podcastera. Jest z nami pani Patrycja Barna, która jest kierowniczką tej placówki. I chciałam panią zapytać, co dają społeczności lokalnej takie warsztaty z torbą reportera i podcastera?
Przede wszystkim jest to szansa, żeby i zarówno i młodzież, tak jak w, kolej, w drugim przypadku seniorzy, mogli opowiedzieć swoją historię, mogli nauczyć się trochę storytellingu, mogli zobaczyć, jak prezentować się przed kamerą, czy w jaki sposób tworzyć wypowiedzi, ale przede wszystkim nawiązujemy relacje, tak? Promujemy bibliotekę, promujemy czytelnictwo, uczestnicy warsztatów przychodzą, widzą, że coś ciekawego, nowego dzieje się w bibliotece. Te obecnie podcasty są bardzo popularne i wiąże się to też z tym, że coraz większą popularność zyskują książki w formie audio, w formie audiobooków, w formie e-booków. I ja myślę, że biblioteka powinna iść w tą stronę i dla mnie podcast naturalnie się z tym łączy, bo wielokrotnie mi się zdarzyło, że w bibliotece ktoś pytał o jakąś książkę zareklamowaną w podcaście albo jakiś kryminał, bo gdzieś w podcaście true crime'owym ten kryminał był promowany. To też ma taką wartość, ale przede wszystkim relacje. Tutaj przychodzą uczestnicy, bardzo dobrze się bawią, uczą się nowych rzeczy, otwierają się, uczą się opowiadać, przełamują ten taki wstyd, strach związany z tym, że ktoś musi udzielić wypowiedzi publicznej, a mieszkańcy mają fantastyczne historie. Seniorzy podzielili się niesamowitymi opowieściami ze swojego własnego życia, opowiadając o swoim własnym życiu, opowiadają też o naszej miejscowości.
Czyli biblioteka w Jerzmanowej pozostaje blisko i Torba Reportera też stara się być właśnie blisko bibliotek i wspierać Was w organizacji takich projektów.